Witaj w moim kosmicznym rapie, gdzie słowa to cząstki, mikrofony to teleskop, a flow to przestrzeń między gwiazdami. Zaczynamy podróż przez wymiar dziwności, gdzie czas się zagina, a my jesteśmy na granicy. Jestem równocześnie w dwóch miejscach jak Schrödinger's Cat. Moje rymy to czarne dziury pochłaniające fakty. Wpadnij do mojego wszechświata, gdzie prawo Murphy'ego nie działa. To dziwny rap, a ja jestem jego kosmicznym generałem. Jego kosmicznym generałem, jego kosmicznym generałem, jego kosmicznym generałem, jego kosmicznym. Jestem równocześnie w dwóch miejscach jak Schrödinger's Cat. Moje rymy to czarne dziury pochłaniające fakty. Wpadnij do mojego wszechświata, gdzie prawo Murphy'ego nie działa. To dziwny rap, a ja jestem jego kosmicznym generałem. Te metafory to cząstki elementarne. Rozpadam się na kwarki, a potem znowu formuję. Mój umysł to superpozycja, równocześnie geniusz i szaleniec. Wpada w czarne dziury myśli, gdzie czas się zatrzymuje. Moje metafory to cząstki elementarne. Rozpadam się na kwarki, a potem znowu formuję. Mój umysł to superpozycja, równocześnie geniusz i szaleniec. Wpadam w czarne dziury myśli, gdzie czas się zatrzymuje. Moje flow to tunel czasoprzestrzenny. Przeskakuję między epokami jak Marty McFly. Wpadam na bankiet Leonarda da Vinci'ego, zamawiam pizzę z przyszłości, a kelner to kosmita. Jestem równocześnie w dwóch miejscach jak Schrödinger's Cat. Moje rymy to czarne dziury pochłaniające fakty. Wpadnij do mojego wszechświata, gdzie prawo Murphy'ego nie działa. To dziwny rap, a ja jestem jego kosmicznym. Równocześnie w dwóch miejscach jak Schrödinger's Cat. Moje rymy to czarne dziury, rymy to czarne dziury pochłaniające fakty, pochłaniające fakty. Wpadnij do mojego wszechświata, do mojego wszechświata. Prawo Murphy'ego nie działa, prawo Murphy'ego nie działa. To dziwny rap, a ja jestem jego kosmicznym generałem. Jego kosmicznym generałem, jego kosmicznym generałem, jego kosmicznym generałem, jego kosmicznym. Moje flow to tunel czasoprzestrzenny. Przeskakuję między epokami jak Marty McFly. Wpadam na bankiet Leonarda da Vinci'ego, zamawiam pizzę z przyszłości, a kelner to kosmita. Jestem równocześnie w dwóch miejscach jak Schrödinger's Cat. Moje rymy to czarne dziury pochłaniające fakty. Wpadnij do mojego wszechświata, gdzie prawo Murphy'ego nie działa. To dziwny rap, a ja jestem jego kosmicznym generałem. Jego kosmicznym generałem, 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 jego kosmicznym generałem.